Q tracks.
Się obraca karuzela, każdy z nas ją nakręca. Przybywa doświadczenia, życie z czasem budzi niesmak, wciąż to samo, bez koloru, jakoś trzeba tu z tym walczyć. Nie ma innej rady, trzeba brać swoje karty, jakie by nie były, jak wiesz, zaufałem Bogu, bo mnie nie zostawił z niczym, dał kobietę, dach nad głową. Nie żebram na ulicy, cię nie proszę o dwa złote. Mam wkoło swoich ludzi, z nimi dumnie prawdę niosę, jeszcze mam co zapalić, opcji także nie brakuje. Nie muszę włazić w dupę, by ogarnąć, to rozumiesz, R A P, trzy litery, jedna miłość, to ten hip-hop, setki zapisanych kartek w tym temacie, to nie wszystko. Na bitach jak narkoman trzymam los w swoich dłoniach i nie oddam ci go za nic, cała reszta w rękach Boga. Gdzie prowadzi mnie ta droga? No na pewno nie donikąd. Zobacz, gdzie już ziomuś jestem, wjeżdżam tu z kolejną płytą. Kolejne grube solo z północnej strony Polski. Ty weź się przesłuchaj, coś ci nie gra, to to podbij. Te wersy mówią wszystko, to ten rap spontan bingo. Piona dla słuchaczy, kreujemy rzeczywistość, niech te wersy lecą w Polskę. Tu poprzeczkę tu podniosłem, nie stanąłem w miejscu, sam odczuwam duży progres. Zaczynałem na patyczku, to mikrofon za pięć złotych, nagrywanie na siedząco. To dopiero były loty. Dziś na sprzęt nie narzekam, choć brakuje wygłuszenia. To na tych bitach siekam, niesie echo się z podziemia. To ten styl niepowtarzalny, nie żadna ziomuś lipa. Mam szacunek za postawę, a nie za dziwki w klipach. Się obraca karuzela, każdy z nas ją nakręca. Przybywa doświadczenia, życie z czasem budzi niesmak, wciąż to samo, bez koloru, jakoś trzeba tu z tym walczyć. Nie ma innej rady, trzeba brać swoje karty, jakie by nie były, jak wiesz, zaufałem Bogu, bo mnie nie zostawił z niczym, dał kobietę, dach nad głową. Nie żebram na ulicy, cię nie proszę o dwa złote. Mam wkoło swoich ludzi, z nimi dumnie prawdę niosę, jeszcze mam co zapalić, opcji także nie brakuje. Nie muszę włazić w dupę, by ogarnąć, to rozumiesz, R A P, trzy litery, jedna miłość, to ten hip-hop, setki zapisanych kartek w tym temacie, to nie wszystko. Na bitach jak narkoman trzymam los w swoich dłoniach i nie oddam ci go za nic, cała reszta w rękach Boga. Gdzie prowadzi mnie ta droga? No na pewno nie donikąd. Zobacz, gdzie już ziomuś jestem, wjeżdżam tu z kolejną płytą.